Czy Marin Four Corners dwa spełni wszystkie oczekiwania użytkowników, na które czekaliście tak bardzo? Ponieważ już ma sztywne osie kół, wymienny hak przerzutki, hydrauliczne hamulce, lekką ramę dwukrotnie cieniowaną. Zostań do końca odcinka, tam zobaczysz jego wagę. Bardzo wiele osób czekało na ten model. A paradoksalnie taki rower już był kiedyś w kolekcji Marina. Nazywał się Four Corner Elite i był zbudowany na rurkach Columbusa. Ale to były czasy przedpandemiczne. Ta pandemia wszystko rozwaliła, więc Marin stwierdził, że stworzy rower z wycieniowanych dwukrotnie rurek. Zastosuje tu geometrię znaną i kochaną przez Was, natomiast będzie tutaj kilka zmian. Co się zmieniło w tym rowerze na dwa tysiące dwudziesty czwarty? Po kolei idziemy. Kompletnie nowy widelec, który mieści oponę nawet dwadzieścia dziewięć dwa trzydzieści pięć, choć seryjnie przychodzi na czterdziestce czwórce i też jest bardzo przyjemnie. Z przyświtem na błoto, z trakcją prowadzenia. Ale co w tym widelcu jest ważne? To, co znacie z nowego Four Cornera i z innych widelców gravelowych, które są stosowane w Marinach. Boczne otwory po bokach do przyinstalowania dużego obciążenia w postaci czy to koszy, y, transportowych, czy to paneli do sakw wyprawowych, ale mamy tutaj hamulec hydrauliczny w standardzie flat mount, w związku z czym śruby idą przez cały ten widelec. I co bardzo ciekawe, Marin dołącza do tego roweru jednocześnie dwa adaptery do hamulca. Tutaj standardowo mamy hamulce SRAM Apex jeden ze sto sześćdziesiątkami tarczami, które o dziwo nie mają na sobie tego napisu co w G R X-ach Resin Pads Only, czyli możesz stosować również klocki, które nie są tylko żywiczne, ale również metaliki, półmetaliki. Do wyboru, do koloru. Nie masz ograniczeń i masz od razu porządniejsze tarcze. W zestawie w pudełku do tego roweru są dołożone takie oto elementy i do nich są też jeszcze śrubki. To są adaptery, by można było wsadzić większą tarczę hamulcową, jeśli sto sześćdziesiątka, która jest stosowana seryjnie, jest niewystarczająca. Taka mała rzecz, a cieszy. W nowym widelcu oczywiście nie zapomniano o gwintowanych otworach, do których można przyczepić pełen błotnik, a tu z przodu bez problemu wejdzie bagażnik instalowany na przód, czy to budowany na miarę, czy to też, y, taki, który jest do zakupienia w sklepie i można go zakręcić do śruby, która jest tutaj w koronie widelca.
Ale to nie wszystko. Co mamy z tyłu? Również mamy zastosowaną sztywną oś, ale ponadto jest dedykowany uchwyt do instalacji zintegrowanej podnóżki, stopki, zwał jak zwał, o rozstawie osiemnastu milimetrów. Te otwory są zagwintowane, można wkręcić, takich podnóżek jest dużo na rynku, do wyboru, do koloru, każdy dla siebie coś znajdzie, w związku z czym rower wyprawowy będzie mógł mieć solidny podnóżek i będziesz mógł się cieszyć tym, że nie będziesz trzeba go kłaść z dużym obciążeniem. W zestawie oczywiście są zaślepki do tych osiemnastomilimetrowych otworków. Kolejna bardzo ważna rzecz, o której wielu, za którą wielu hejtuje Four Cornera jedynkę, czyli wymienny hak przerzutki. Tak, tutaj mamy ten wariant, na który wielu czekało i nie rozumie, dlaczego w Four Cornerze bazowym nie ma tego wymiennego haka przerzutki, tylko jest on zintegrowany. Paradoksalnie ta Sora, jak dostanie strzała, jest wytrzymała, a jak się zegnie taki hak przerzutki stalowej i go złamiesz podczas prostowania, to wiesz co? Ten rower ma dożywotnią gwarancję i dostaniesz nową ramę. Ciekawostka, co? Co wisi na tym rowerze, to też jest bardzo ważne. Tutaj mamy pełen napęd SRAM Apex. I co to oznacza? Z przodu jest zębatka czterdzieści zębów, sztywna oś suportu w standardzie D A P, natomiast z tyłu masz kasetę dwunastorzędową w zakresie dziesięć pięćdziesiąt dwa. To, co jest zarezerwowane do niedawna dla f-, cross country, tutaj zostało zaimplementowane i ten rower pięknie działa, pięknie jeździ, bardzo sztywno i stabilnie pracuje ta przerzutka. Wózek bardzo silnie trzyma w ryzach łańcuch w-, na bardzo różnych wybojach. Na szczęście rower doszedł do mnie kilka dni przed premierą, więc miałem okazję pojeździć nim po bardzo różnych wertepach. Ten napęd działa perfekcyjnie. Co ważne w przypadku SRAMa Apexa, on działa zupełnie inaczej niż Shimanowski G R X, bo w Shimano chodzi górna klamka hamulcowa i dolna do zmiany biegów, a tutaj wszystko obsługujesz jednym ruchem, jednego klawisza. Raz lekki nacisk, masz cięższy bieg, a dłuższe przesunięcie to nawet o cztery rzędy w górę po-, pójdzie tobie przerzutka na kasecie w celu zelżenia jazdy. Kolejna bardzo ważna rzecz w tym rowerze to fakt, że możesz ten napęd rozbudować do kilku rzędów z przodu, czyli z tego miejsca tulę wszystkich hejterów, którzy mówią, że napęd dwurzędowy w Four Cornerze bazowym to pomyłka, że powinien być trzyrzędowy. Do tego roweru, który jest jednorzędowy, możesz założyć sobie Dwublatową korbę, a nawet jak Ci serce podpowiada, że ma być trzyblatowa, to również może być trzyblatowa. Jest tutaj specjalne miejsce do poprowadzenia przedniej linki. Rurka jest idealnie okrągła. Zainstalujesz bez problemu sobie swoją przerzutkę, taką jaką będziesz chciał, chciała. Co ważne, w Four Cornerze, w suporcie, w mufie suportu jest wywiercona dziura, żeby całe błoto zebrane miało gdzie odpłynąć. Tu jest miejsce do poprowadzenia linki do przedniej przerzutki, a tutaj pomiędzy tymi uchwytami jest miejsce do przeprowadzenia pełnego pancerza. A tu pomiędzy nimi skrywają się jeszcze dwa otwory pod instalację czy to bidonu, czy to pojemnika jakiegoś na narzędzia, jak jesteś w trasie, żeby można było swobodnie się obsługiwać w terenie. Ważna rzecz, tutaj też jest wspornik, do którego możesz przykręcić sobie pełen błotnik, tak samo jak i na górze. I wtedy bez problemu opona pięćdziesiątka się tu zmieści. Co ważne, ten rower oczywiście posiada ten wspaniały standard, o którym Marin mówi, że to jest norma w tego typu rowerach, a dla wielu to jest nadal dziwadło, czyli opcja poprowadzenia opuszczanej sztycy. Można, można. Bazowo tego nie ma, natomiast warto zwrócić uwagę, że ten patent jest. Zwróć uwagę, to jest Four Corner dwa. I teraz jak myślisz, będzie Four Corner trzy czy nie? A jeśli będzie, to twoim zdaniem jaki napęd będzie tam optymalny? Może G R X dwa na dwanaście? A może Campagnolo Ekar jeden na trzynaście? Jestem ciekawy tego, co ty napiszesz o tym. Kolejna ważna rzecz, która jest w tym rowerze, to oczywiście patent montowania wewnątrz głównego trójkąta toreb. Możesz zlecić instalację oraz produkcję w Pathfinder Gear. Polska produkcja, tak jak tutaj mamy tę torbę, może być każda torba uszyta na wymiar. Marin lada moment przedstawi wszystkie rozmiary tych otworów. Na razie na potrzeby tego roweru będzie M K i torba M K i dosyć dużo takiego szpeju. Zobaczycie go w trakcie. Kolejna szalenie ważna rzecz w tym rowerze. Niestety minus tego sprzętu. To są koła. Wielu to mówi tak, że Marin daje koła no name, które są ciężkie. Czy aż tak bardzo ciężkie? Będzie i to zważone. Natomiast problemem tutaj paradoksalnie są te opony. Na szczęście można to łatwo zmienić, ale bazowo dostajesz Witajery, Rocketmany w szerokości czterdzieści cztery milimetry.
I jak się one zachowują w grząskim błocie, w, gdzie ściółka jest przykryta mokrymi liśćmi? No niestety się ślizgają. No nie zrobisz pewnych rzeczy. Jeśli będziesz chciał podjechać pod lekką górkę i nawet będziesz mieć na najwyższym biegu ustawioną tą kasetę, to dochodzisz do elementu takiego, że stajesz w korbach i czujesz, że mielisz pedałami, a mimo wszystko koło robi dziurę pod y, sobą. Niestety. Być może by działało to lepiej, gdyby przerzucić ten system na bezdętkowy. Zarówno obręcze, jak i opony są przystosowane do bezdętki. Gdyby upuścić trochę tlenu z tych gum, może byłaby inna trakcja, może byłby lepszy grip. Nie wiem, nie sprawdzałem. Sprawdzałem natomiast to, jaka tu opona maksymalnie wejdzie. I tak jak wspomniałem, dwadzieścia dziewięć, dwa trzydzieści pięć to jest absolutny limit, ale koła się obracają. Niestety mocno oblepione błotem będą się blokowały. Marin sugeruje tutaj szerokość pięćdziesiąt milimetrów maksymalną. Ja bym powiedział, że bez problemu dwadzieścia dziewięć dwa zero, jakaś lekka opona cross country da sobie idealnie radę w tej maszynie. Polacy pokochali Four Cornera za to, że jest on bardzo wygodny. W tym roku oczywiście główka jest trochę mniejsza, ale nadal nie zapomniano o tym, żeby zostawić cztery podkładki. Dwie duże po centymetr i dwie małe po pół centymetra, żeby sobie spersonalizować pozycję za kierownicą. Tu dodatkowo mostek ma siedem stopni wzniosu do góry. Jeśli będziesz potrzebował, potrzebowała zrobić bardziej agresywną sylwetkę, odwracasz mostek w drugą stronę, instalujesz go na tym i już rower zaczyna się robić bardziej wyczynowy i górę odcinasz. Albo w twoim serwisie to robią. Co ważne, w tym rowerze zastosowano kierownicę o szerokości czterysta sześćdziesiąt milimetrów z flarą szesnastostopniową, czyli szesnaście stopni odgięcie na boki. Nadal zastosowano tu geometrię, w której rama X S oraz S stoi na kołach dwadzieścia siedem i pół, natomiast M K, L K, X L K to jest koło siedemset. A teraz odpowiedzi na Wasze pytania, które się pojawiły podczas, y, wywiadu i Q and A z Four Cornerem w grupie Made for Fun na Facebooku. Jeśli Ciebie tam jeszcze nie ma, zapraszam. Pierwsze pytanie, które jak to się określono, reprezentant polskiej cebuli. Dlaczego tak drogo, a jeszcze nie wiecie, ile kosztuje? osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za taki rower. Na pełnej grupie SRAM, Apex i hydraulicznych hamulcach. To naprawdę tak drogo? No chyba nie. Niektórzy myślą, że jest to typowy odpowiednik G R X-a. W G R X-ie masz kilka grup. czterysta, sześćset, osiemset.
I masz napędy dziesiątkowe, jedenastkowe, dwunastkowe i elektroniczne. Tutaj możesz to w inny sposób zrobić. Mniej więcej będzie to odpowiednik. Natomiast w G R X-ie już możesz, y, zakładać sobie kasety z Shimano X T. Największa zębatka z tyłu, jaką możesz wsadzić, to pięćdziesiąt jeden, tu pięćdziesiąt dwa. Jeden ząbek, czy czyni różnicę? Odpowiedz sobie sam. Czy to ta sama stal, co w zwykłym Four Cornerze? No nie, to jest stal dwukrotnie cieniowana, nie jest to akurat Columbus, jak było to w Elite'ach, natomiast to już jest troszeczkę inna rurka, troszeczkę inaczej przygotowana obróbka. Czy pojawią się sztywne osie kół? Odpowiedziałem na to pytanie, już są sztywne osie kół. Czy będą hydrauliczne hamulce? Owszem, są w wersji flat mount. Dlaczego w U S Four Corner jest tańszy od Nicasio, a u nas odwrotnie? Na polski rynek my ustalamy własne ceny. Nasze ceny są sugerowanymi cenami detalicznymi i one są mniej więcej zbieżne z tym, co się dzieje na sugerowanych cenach Marina. Niemniej jednak u nas, y, wygląda to tak, że choćby nawet Four Corner ma trochę inną specyfikację niż w światowej specyfikacji, stąd też ta różnica. Jaka guma wchodzi? No to ja bym się skupił na tym, że dwadzieścia dziewięć dwa zero na luzie, chyba że założysz koło sześćset pięćdziesiąt, to możesz wsadzić więcej. Y, co ważne, tutaj ta obręcz ma wewnętrzną szerokość dwadzieścia pięć milimetrów, więc bez problemu wsadzisz już tutaj oponę do cross country. Y, kiedy dostanę kalendarz Marina? Y, wpadnij na Bike Expo na Narodowym, będziemy jeszcze mieli parę sztuk. Y, to jest pierwszy weekend kwietnia, zaraz po świętach i tam ci damy kalendarz, jak jeszcze nam coś zostanie. Dlaczego to musi być takie ciężkie kowadło? No nie, ten rower jeszcze nie wiesz, jaką on ma wagę i paradoksalnie nie jest taki kowadłowaty. Szkoda, że elektryczny. Ale co tu jest elektryczne? Chyba elektroda, którą jest spawany. Mnie zastanawia to, że nie ma w necie słowa przecieku na ten temat. Czyżby poza Polską banieczka świata się tym nie interesowała? Być może się świat tym nie interesuje, a przecieki były. Wiecie gdzie? Na grupie poświęconej Four Cornersowi Polsk- w Polsce. Czy będzie na kompletnych G R X-ach choćby czterysetkach? No nie, jest na lepszym napędzie. Dobra, a teraz go zważmy. Marin Four Corners dwa dwa tysiące dwadzieścia cztery, rozmiar ramy M, na dętkach, seryjnie, tak jak przychodzi z pedałami seryjnymi. Jego waga to dwanaście siedemdziesiąt cztery. Dużo czy mało jak za takiego stalowego wojownika? Wielu narzeka, że Four Corner ma bardzo ciężkie koła, ten bazowy, natomiast ile waży przednie koło na dętce? Kilo dziewięćdziesiąt dwa. Jest z czego schodzić, prawda? Oczywiście koło obręcz jest przystosowana pod system bezdętkowy, warto zwrócić na to uwagę.
Zważmy, jaka jest masa tylnego koła, wersja na dętce, choć przystosowane jest wszystko od razu pod mleko. Z kasetą Eagle dwa pięćdziesiąt dziewięć. Czyli jeśli chcesz odchudzić tego Four Cornersa, to na kołach bez problemu zwalisz kilogram. Oczywiście, jeśli oddasz to do budowania specjaliście. Widząc taki sprzęt, odpowiedz mi teraz szczerze na pytanie, czy sprostał on Twoim oczekiwaniom, jeśli chodzi o wyposażenie? A może nie podoba Ci się kolorystyka ta retro? Jestem ciekawy Twoich opinii, ponieważ internet nie dawał mi spokoju po nocach i trzeba było odpisywać na różne pytania przed tą premierą.